Hej, witam was tego jesiennego wieczoru. Za oknami deszcz, liście sobie opadają, w branży growej mamy jak zwykle jakąś aferę. Ktoś o kimś coś napisał, w tle o dziwo, mimo tego, że nikt by nie przypuszczał, Silent Hill dwa w wersji polskiej jest super, chociaż chyba już spadli z sprzedaży po tygodniu, więc wiecie, dobrze, niedobrze. Kolejne kryzysy, wychodzą kolejne gry, które się nie sprzedają. Tak, więc dzieje się. Więc ja w tym dynamicznym okresie, gdzie samemu mam trochę moich prywatnych rzeczy, skupiam się i dalej siedzę w retro klimacie. Nie tak mocno retro, ponieważ ostatnio głównie gram w gry z trzeciego PlayStation, ale odkrywanie ich w dużej mierze zupełnie od nowa dla mnie jest super zabawą. I jakoś, tak szczerze mówiąc, pomaga mi to usystematyzować ostatnio tygodnie pracy dziwnej i robienia dziwnych rzeczy. E, więc tak, ja nazywam się Paweł, witam was w kolejnym odcinku Bez Składu, podcastu, który nie ma swojego głównego e, fajnego hasła, które mogę mówić, ale wiecie, napiszę je. E, więc tak, e, dzisiaj udamy się w stronę gier superhero. Pomówimy sobie o drugiej części bardzo fajnej, już tutaj spoileruję trochę, gry, gdzie można poczuć się jak prawdziwy superbohater. Porozmawiamy sobie o Infamous, bardzo trudne słowa po angielsku, porozmawiamy sobie o Niesławnym dwa. Dziękuję i jak co tydzień albo co półtora tygodnia zapraszam. Dziękuję wam. Infamous to seria gier stworzona przez studio Sucker Punch, które obecnie pracuje nad Ghost of Tsushima. Aktualnie nad kontynuacją, czyli taką fajną, rewelacyjną grą o samuraju na P C i PlayStation. Ich takim pierwszym tytułem, który trochę ich tak włożył na tą taką, wiecie, listę zespołów, które należą do Sony i robią im gry, był Sly Cooper. Bardzo fajna seria gier platformówkowych, ale z takim dość mocnym elementem skradanym, dlatego że tam ten lisek, nie lisek, a takie zwierzątko z czarnymi oczkami, którym graliśmy. On był złodziejem, więc też starał się jakby skradać. Bardzo fajna seria, też tylko to już taki bardziej, bardziej zdecydowanie retro temat.
E, więc tak, wróćmy do samego naszego Infamous. Czyli jakby czasami będę używał również niesławny wyrażenia. E, seria składa się z dwóch części, ja skupię się na dwójce. Jest to gra o superbohaterze lub tak naprawdę superłotrze, ponieważ jednym z takich najważniejszych elementów w samej grze jest właśnie system wyborów. System wyborów, który troszeczkę dla mnie zawsze kojarzył się z systemem z serii gier Fable. Czyli tak naprawdę to, jakim jesteśmy bohaterem, w dużej mierze wpłynie na to, jak miasto się po prostu na nas reaguje, jak reagują na nas przechodnie w ogóle, jak, jakim jesteśmy, wiecie, czy będą uciekać, czy będą zadowoleni. No i oczywiście wpłynie też na fabułę, o tym sobie też, wiecie, za chwilkę opowiemy więcej. W każdym razie nasz bohater ma moce elektro ze Spidermana, wiecie. Elektro ze Spidermana, czyli ma moce elektryczne ogólnie. No i tutaj gra zarówno pierwsza, jak i druga część bardzo fajnie eksperymentuje z tym i tak naprawdę moim zdaniem największą zaletą obu części, aczkolwiek w jedynkę grałem mniej, dlaczego również za chwilę. Obu części ogromną zaletą jest wykorzystywanie tych supermocy oraz obie te gry to jest zdecydowanie takie power fantasy. Nasz bohater w momencie, kiedy już trochę sobie pogramy i ulepszymy nasze moce, no jest po prostu kozakiem i to takim, wiecie, jest porządnym, porządnym twardzielem. Ja od jedynki się dość mocno odbiłem, ponieważ niestety ona jest taką najbrzydszą na świecie oprawę graficzną współcześnie, według mnie. A to nawet nie chodzi o to, że to są jakieś, nie wiem, wyjątkowo niebrzydkie modele, ale cały bardziej taki artystyczny kierunek. Ona jest taka na maksa edgy wizualnie, no i po prostu, no tak średnio mi się spodobała. Wizualnie przynajmniej. I no nie miałem ochoty brnąć w to dalej, natomiast dwójka od razu mnie chwyciła z bardzo jednego ważnego elementu. Ile jedynka była w takim po prostu zwykłym, wiecie, takim Nowym Jorku, takim po prostu klasycznym mieście z gier komputerowych. Dwójka dzieje się w mieście, które ma symulować, ma udawać Nowy Orlean. Nie jest to oczywiście ten prawdziwy Nowy Orlean, jest to jakaś taka growa wersja, bo wtedy, wiecie, można przynajmniej popracować nad skalą i dopasować sobie takie miasto do naszych misji, przygód i po prostu zrobić tam to, czego najbardziej potrzebujemy. No i właśnie ten Nowy Orlean mega mnie przyciągnął, dlatego że samemu w tym mieście spędziłem dosłownie weekend i było dość niebezpiecznie, ale samo miasto jest przepiękne. Jest to właśnie przykład, o dziwo takiej, wiecie, francuskiej architektury w Stanach Zjednoczonych, I o ile większość miast, przynajmniej które ja widziałem w Stanach Zjednoczonych, są takie jednak dość bezduszne, Nowy Orlean jest przepiękny. Jest, yy, zresztą to całe miasto ma w sobie jakiś taki mega mistyczny klimat. No i jest to, zdecydowanie działa to w grze. No i też ten podział na miasto, nie za wysokie, oraz właśnie takie tereny bagienne bardzo fajnie działają. No i jeżeli chodzi o pod względem architektonicznym, wygląda bardzo, bardzo fajnie. W, dla mnie, dlatego że akurat dość mocno zwracam uwagę na takie rzeczy, mógłby być trochę bardziej kolorowy. To był ten jeszcze taki, wiecie, to jesteśmy koło dwa tysiące jedenastego roku, tak mi się wydaje. To jest jeszcze ten czas, gdzie chciano robić takie, wiecie, my będziemy robić te gry dla dorosłych, one będą mroczne, ciemne, albo będą brązowe, albo będą szare. W tym wypadku akurat była to ta szara gra. No i niestety czasami psuje to e, ten efekt, dlatego że to, wiecie, sam Nowy Orlean, ten prawdziwy, jest przekolorowy, jest taki dość syfiasty, jest mroczny i tak naprawdę ma, ogólnie to jest takie miasto jednak zdecydowanie muzyki, seksu, narkotyków, no jest takie hmm, specyficznym miejscem. E, I można tam naprawdę zobaczyć różne rzeczy, polecam. <laughs> Ogólnie polecam wycieczkę. E, można też zjeść tam aligatora i... Ale no mówię, nigdy nie, nie można mu odmówić tego, że jest przekolorowy, zarówno jeżeli chodzi o e, kolorowych ludzi, o po prostu piękne elewacje w wielu kolorach, o bardzo dużą ilość neonów, no jest takim bardzo, bardzo akurat ładnie wyglądającym miastem. Natomiast no gra jest w dużej mierze dzieje się niestety w nocy i ogólnie no jest ciemnawo. Szkoda, dlatego że nawet jak zobaczycie sobie tą taką, no niektóre te budynki, czy tam bardzo ładną taką katedrę na środku tutaj jednego z placów w grze, chciałoby się to zobaczyć lepiej oświetlone i wtedy, kiedy są misje w dzień, wygląda to dużo lepiej. Nie powiedziałem jeszcze tego, tak wiecie, dosłownie, ale no jest to gra z otwartym światem i to czymś, co z perspektywy tego, w jakim miejscu jesteśmy teraz, bardzo mocno się docenia, bo już po tych, wiecie, ogromnych Assassin's Creedach fajnie było po prostu pograć sobie w coś, co ma otwarty świat, ale mały otwarty świat. Całe miasto podzielone jest na takie trzy dzielnice, fajnie różniące się od siebie bardzo mocno, jeżeli chodzi o zarówno architekturę, jak i na przykład po prostu taką wysokość ogólnie tego miasta. Zresztą jednym z takich bardzo charakterystycznych elementów właśnie naszego niesławnego jest poruszanie się nie tylko, wiecie, jakby ogólnie rzecz biorąc na lewo, prawo, ale góra, dół. Ogólnie ta to horyzontalność. Horyzontalność to jest właśnie przeciwieństwo tego, co próbuję powiedzieć. Wertykalność miasta jest bardzo duża.
E, I to, że możemy sobie poruszać się po budynkach, skakać między nimi, one też nie są za wysokie, więc y, robi się nam takie bardzo fajne poruszanie po mieście, bardzo mocno skupione z walką. Walka i tak naprawdę jakby eksploracja miasta są bardzo blisko siebie. I to jest coś, co po prostu gameplayowo dla mnie, no dalej ta walka działa. My skakujemy za jakimś potworkiem, żeby się przed nim ukryć na trzecie piętro. Część elewacji zostaje zniszczona przez innego potworka i mówię, ta dynamika, czasami byłem aż zachwycony, jak dynamiczne i jak po prostu efektowne są walki. Głównie korzystamy z naszych mocy, no i ogólnie rzecz biorąc po prostu tę część tych elektrycznych mocy naszego bohatera, no to jest po prostu takie, jakby odpowiada różnego rodzaju spluwom. W trakcie przechodzenia gry odblokowujemy kolejne jakby umiejętności, które musimy kupić za, no jakby tam ogólnie nasze doświadczenie. No i ten nasz bohater się rozwija. Nie powiedziałem jeszcze w ogóle o fabule, bo z fabułą to jest taka ciekawa tutaj sprawa, ponieważ z jednej strony, no jakby mówię, tak jak już wspominałem, to był ten taki edgy moment w grach, wiecie, poważne chłopaki, mało uśmiechania się. Jeżeli nawet rzucasz jakieś takie elementy, no to jeżeli rzucasz nawet jakieś dowcipy, no to są to sarkastyczne dowcipy. Eee, wow, no i ogólnie rzecz biorąc, Coyle, czyli ten nasz bohater, który w ogóle wygląda jak Jason Statham, nawet ma podobny głos do Jasona Stathama, no jest ogólnie kozakiem, jest przezabawny czasami. On dodatkowo dostaje takie dwie atrakcyjne kobiety, znaczy dostaje dwie atrakcyjne kobiety, to jakby źle zabrzmiało, w sensie na swojej drodze napotyka dwie atrakcyjne kobiety, jedna z nich jest, jakby symbolizuje tą dobrą ścieżkę, druga symbolizuje tą złą ścieżkę, więc jedna jest niebieska, druga jest czerwona. Oczywiste to jest zresztą, one również mają supermoce, no i jakby na niektóre misje idziemy bardziej w stronę jednej, na inne misje bardziej w stronę drugiej, no i ona jedna jest taka bardziej nerwowa, druga jest trochę mniej nerwowa. I one mają jakieś takie trochę dziwne relacje z tym głównym bohaterem i tam są takie czasami dość cringe'owe, och, cringe'owe dialogi. To jest coś, coś, czego jest bardzo dużo, ale po prostu dla mnie jest to wyjęte z takich, wiecie, po prostu ze stron takich dobrych komiksów z lat dziewięćdziesiątych. Po prostu. Takich właśnie, które starają się być nawet trochę za poważne. Jest ogólnie dość przygnębiająca historia, zarówno w pierwszej części, jak i właśnie w tej drugiej, ale jakieś to jest urocze przy wszystkim. Nasz główny bohater ma jeszcze takiego swojego kumpla, który ma w ogóle świetny, wygląda rewelacyjnie, w ogóle projekty postaci są bardzo udane, bardzo charakterystyczne, oprócz takich śmiesznych elementów czasami w strojach, bo jednak wow, wow, lata dwa tysiące miały trochę jednak inną modę niż to aktualnie i czasami te stroje głównego bohatera, czy tam nawet tych, wiecie, tych głównych postaci są trochę przezabawne. Ich spodnie, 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 albo takie bluzeczki z takimi, jak ktoś ma supermoc, że jest, ma supermoc lodu, to na bluzeczce ma taką malutką, tak, taką wyhaftowaną płatek śniegu. No wiecie, wow.
E, ale tak, wracając, bo ja oczywiście zawsze gdzieś odjeżdżam w jakieś moje śmieszne przemyślenia, więc fabuła jest przedstawiana za pomocą takich komiksowych cutscenek, no jest komiksowo, jest kiczowato, jest edgy, jest cringe'owo. Jeżeli lubicie takie klimaty, ja jeżeli tak już słyszycie chyba raczej z mojego tonu aktualnie, że ja lubię, będziecie po prostu zachwyceni. Jeżeli nie, to możecie się dość mocno odbić właśnie od tego, od takiego ogólnego klimatu. E, tak, tak jak już wspominałem, też te komiksowe wstawki będą w wielu miejscach. No, one są tutaj jakby po prostu cutscenkami wszystkiego. Więc tak, otwarty świat, nieduża gra, tak naprawdę dwanaście godzin, jeżeli chcecie przelecieć przez nią. Ja wykonywałem większej rzeczy i skończyłem tak w okolicach osiemdziesięciu paru procent, koło siedemnastu godzin bodajże. No i był to taki idealny czas wtedy, kiedy już zaczynałem być troszeczkę zmęczony. Po prostu się skończyła. I dla mnie było to idealne i wow, i to jest po prostu to, że możecie, wiecie, odpalić sobie taką grę, przejść ją w parę tygodni, tak po prostu sobie po pracy, e, pijąc bezalkoholowe piwo, jest naprawdę czymś, e, co wydaje mi się teraz takim, wiecie, czymś szokującym. E, tak. Szkoda, że jest taka już jakby trochę zapomniana seria gier, ponieważ ma ona w sobie dużo serducha. Widać tu ogromną miłość zarówno do tych postaci, do tego miasta, do tego śmiesznego, kiczowatego świata. I ja wróciłem w mojej głowie i do takich właśnie jednak zdecydowanie prostszych czasów. Jedna rzecz, która też bardzo, bardzo jakby mnie zszokowała, mówiłem już o tym w tym e, poprzednim materiale, w tym samym materiale PlayStation, który oczywiście polecam, to jest właśnie to, że od takiej strony gameplayowej, no oprócz tam jakby wiecie, no są rzeczy, które mogłyby działać lepiej, to mogły być jakieś mniejsze spadki animacji i tak dalej, a to jest naprawdę po prostu fajny system sterowania, bardzo fajne takie współczesne poruszanie postacią i nawet są takie momenty, w których ta gra wygląda bardzo dobrze. Oczywiście wiecie, no nie będą te tekstury, gdzie potem widać te pory na twarzy i kurczę ten, ale jest to naprawdę po prostu bardzo dobre. I była taka tam sekwencja walki, jeden z bossów jest takim sporym potworkiem, już tutaj wiecie, już nie będę za dużo jakby wam opowiadał o sporym potworku. Aczkolwiek jest oczywiście pewien twist fabularny, w ogóle jest sporo twistów. Twisty fabularne to jest jedno z elementów jakby tej serii. No i idący przez miasto i niszczący to miasto ten potworek, który jest takim trochę mniejszym kaiju, jest wow, naprawdę prezentował się świetnie.
Jeżeli, bo oczywiście tak naprawdę wiecie, po tym wszystkim, co opowiedziałem, jakby wygląda, jakby gra miała oczywiście same zalety. Nie jest tak do końca. Jest jedna rzecz, która jest bardzo, bardzo, która jest chyba też dodatkowo moim zdaniem takim sztucznym sposobem na wydłużenie jej. Po prostu strasznie dużo trzeba się nastrzelać do przeciwników, żeby ci padli. To tak naprawdę długo. Później nawet mając te lepsze bronie, ogólnie trzeba strasznie dużo strzelać. Gdy pojawiają się takie trochę większe, więksi przeciwnicy, ci w ogóle już mas- masę czasu zajmują i było to miejscami e, trochę irytujące. Za to fajną rzeczą jest, kiedy takie różne frakcje, w sumie dwie główne frakcje, potworki, ludzie, tak upraszczając, e, jakby walczą ze sobą i my bierzemy udział jako to taka trzecia strona w takich pojedynkach, gdzie czasami mam wrażenie, że było z trzydzieści czterdzieści postaci. No i to naprawdę robiło wrażenie. Właśnie gdy jeszcze działo się w fajnym miejscu w tym naszym mieście, super. Jednej rzeczy też, której mi tak ogólnie jakby trochę brakuje, to jest to, że jakby zdecydowano się tutaj już na ten e, Nowy Orlean, przynajmniej tą taką wersję Nowego Orleanu. Szkoda, że nie ma tu więcej motywów takich muzycznych. Dlatego, że Nowy Orlean jest miastem, które no, żyje trochę tą muzyką. Ja wiem, że to jest tak apokaliptyczny świat i bla, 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 ale jednak gdyby troszkę było więcej tych takich elementów, po pierwsze właśnie związanych jednak z mistycyzmem, troszkę jest, ale malutko, ale właśnie takie elementy dotyczące więcej, więcej łudu i więcej troszeczkę muzyki, która to wiecie, jak, jak po prostu nawet mocniejsze po prostu te elementy muzyczne, bo tak szczerze mówiąc skończyłem w tamtym tygodniu i już nic takiego, jeżeli chodzi o motywy muzyczne, nic nie zostało, a dużo innych elementów tej gry o dziwo zostało ze mną. Mam nadzieję, że chwilę zostanie, bo tak jak mówiłem, bawiłem się bardzo dobrze. Gra chyba niestety nie jest dostępna na PlayStation cztery, PlayStation pięć, co jest smutne, bo moim zdaniem nawet jakby gdyby tam było to stałe sześćdziesiąt klatek na sekundę i po prostu gdyby ją, wiecie, zrobić odpowiednią rozdziałkę, to ta gra jest aktualna, w sensie można by spokojnie ją bierze, brać, odpalać i świetnie się bawić. Myślę, że takich dokładnie produkcji nam brakuje, więc tak, polecam. Kurczę, bardzo polecam o dziwo. Aż zszokowałem się, jak dużo, dużo przyjemności dała mi ta gra. I kurczę, nie wiem, nie wiem, czy to właśnie był bardziej taki nostalgiczny element, ale e, po prostu mam wrażenie, że to jest po prostu przyjemne. Polecam wam bardzo. Pamiętajcie, żeby myć zęby i jeść dużo białka. Dziękuję. To jest jakby dziękuję, dziękuję. Więc tak, wracam za tydzień albo za półtora tygodnia. Mam nadzieję, że będę już też na Spotify'u. Pamiętajcie, żeby ogłosić wszemi wobec, że należy słuchać. Możecie mi też napisać, czy jeszcze jest jakaś gra z PlayStation trzy, która, którą wy kojarzycie, a która nie jest jakby jakaś taka aż tak mocno rozpoznawalna. Więc tak, dziękuję wam, misiaczki, i do usłyszenia. Pa, pa.